Witam Was bardzo serdecznie w unboxingu dość sporym mang oraz książek, gdzie głównie tutaj skrzypce będą grały właśnie te pierwsze, czyli mangi. Jak widać są, jest to paczuszka z gildii i myślę, że przejdziemy szybko do otwierania i omawiania tytułów, jakie się tam znajdują. Coś, co, co zawsze jest mile widziane, to folia bębenkowa, którą zawsze można się pobawić. Też poduszeczki powietrzne, które no, myślę, że są już nieodzowną częścią tych unboxingów, przynajmniej z gildii. Więcej folii bąbelkowej. No i mangi, które trochę nie wiem, jak za nie się zabrać, żeby to wszystko wyciągnąć. A także książki, tak jak wspominałem. Ale jakoś to myślę, że się uda wyciągnąć, tylko nie wiem jak. Raz, dwa, trzy. Siedem, siedem, siedem. Trochę ciężkawe, ale się udało. W kartoniku już więcej nic nie ma. Tutaj wyrzucimy go za plecy moje. I teraz trochę jakoś za to trzeba się zabrać. A mianowicie trzeba odwinąć. Już zapewne widzicie parę tutaj tytułów, które, e, które łatwo rozpoznać. A mi ciężko trochę to odwijać. Tak nie będę, nie chcia, nie chciałbym tego przecinać jakoś, żeby tego przypadkiem nie uciąć jakiś mang. A tak to, to już nawet sprawnie to poszło. Tutaj fakturka to to, to coś dla, dla mnie. Wyrzucimy to, dlatego czemu nie? I przechodzimy do mangi książek. I będziemy lecili po prostu od góry. I ja po kolei będę po prostu omawiał te tytuły, jakie się tu znajdują. I na pierwszy ogień rzuca się... Przede wszystkim, jeżeli jeszcze chciałbym powiedzieć, to to jest paczuszka, gdzie nadrabiałem zaległości, które wynikły nie do końca wiadomo czego, ale, ale tak się to wszystko prezentuje. Głównie w tej paczce czekałem właśnie na to, co idzie na pierwszy ogień, czyli na Tokyo Ghoula Re. szesnasty tom, który już w lutym, jeżeli się nie mylę, ukazał się, tak, tak, ukazał się szesnasty tom, ostatni, czyli cała seria Tokyo Ghoula, jak i Tokyo Ghoula Re, jak i całego Tokyo Ghoula właśnie się skończyła w Polsce. Tak się te, te dwa tomiki, które mi brakowało, prezentują, piętnasty, szesnasty. Chciałbym na coś zwrócić uwagę, tak dość często się zdarza, tak chociażby z serią Pandora Hearts, jaką mam okazję mieć na swojej półeczce, że ten ostatni tomik jest no dużo grubszy. I tak się właśnie tutaj to prezentuje. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ten tutaj właśnie jest tym szesnastym tomikiem. I nie wiem, czy tutaj można za dużo po pokazywać w środeczku, gdyż to zapewne są same spoilery.
Ale tak rzucę może jakimś okiem, żeby wam pokazać chociażby cokolwiek. Albo lepiej nie. Szczerze powiedziawszy, lepiej nie. Tak się to wszystko prezentuje. W środeczku mi się zdaje, że tutaj pod obwolutą, no właśnie Tokyo Ghoul ma o tyle, że tutaj nie ma nic cudownego poza tymi obwolutami. E, sobie damy ten piętnasty z tyłu. Jeżeli mam coś powiedzieć o tej serii, to tak jak wiele osób mówiło, gdy, ta, gdy Tokyo Ghoul wychodził, ja nie do końca chciałem wierzyć, miałem nadzieję, że tak się nie stanie, jednakże końcówka tego Tokyo Ghoula trochę spadła na psy. To już zaobserwowałem chyba, jeżeli się nie mylę, w tych poprzednich dwunastu, może nie dwunasty, a trzynasty, czternasty tom, to widać, że nie do końca wszystko poszło tak, jak powinno i nie jest, no, nie, nie, no po prostu tak nie jest tak, jak być powinno. Myślę, że tutaj mocno serial ucierpiał na tym, że mogłaby być dużo bardziej rozwleczona i bardziej się skupić na tych postaciach z tego względu, że wiele postaci w tym Tokyo Ghoulu jest i one nie, nie wszystkie do końca e, ich historie, jak i problemy, e, czy też to, co miał przekazać, wybrzmiało w serii. Mm, I szczerze powiedziawszy, za te dwa ostatnie tomy jakoś szybko nie mam ochoty, przynajmniej na chwilę obecną, się jakoś zabierać za to, z tego też względu, że no zawiodłem się tymi ostatnimi tomikami, które przeczytałem, a było w pewnym momencie, chyba gdzieś okolice dziesiątego tomu, było naprawdę tak dobrze, że uważałem, że Tokyo Ghoul Re to zasługuje na dyszkę. Pomimo tego, że ciężko to się czyta i połapać się najlepiej wszystko naraz lub powtarzając sobie tomiki, ale myślę, że to nie jest aż tak duża wada, co to, co się stało z bohaterami, a przede wszystkim z naszym drogim Kanekim pod koniec tych ostatnich tomików. Może tu jeszcze się naprostuje, ale nie słyszałem żadnych takich opinii, żeby coś później było lepiej, a tylko gorzej niestety. No zobaczymy, jak coś będę tam wam dawał znać, czy też na kanale, czy, czy na Facebooku, do którego serdecznie zachęcam, link w opisie. I kolejną mangusią jest tutaj coś takiego jak The Promised Neverland, trzynasty tomik. Neverland po wydarzeniach z anime, gdyż tutaj już, no już jest dosyć sporo. No i zawsze warto wspominać, że obwoluta się różni tutaj od okładeczki. I to zazwyczaj wiadomo, o co do końca w tym chodzi po przeczytaniu tomiku. Neverland, jak mówiłem, dużo odbieg od tego, tej formy przedstawiania wszystkich sytuacji, czy też klimatem od tego, co miało miejsce w tym pierwszym sezonie anime, czy tam pierwsze chyba pięć tomów, jeżeli się nie mylę. A teraz jeszcze spoglądam, czy dobrze widzicie, jak to mam do końca prezentować. Hmm. Czy to mogę wam pokazać? Myślę, że mogę, nikt się nie przyczepi.
Ale dalej nie będziemy lecieli, bo to są jak najbardziej spoilery. I Neverland, no Neverland. Ja ciągle jestem w miarę zadowolony, aczkolwiek te pierwsze, pierwszy ark z posiadłości, z posiadłości z sierocińca dużo bardziej mi się podobał. I teraz nie do końca może jestem przekonany do, do tych wydarzeń. Przede wszystkim dlatego, że tutaj Emma, jak i doszły nowe dzieci, przez co się jeszcze rozdrobniło na inne postacie, te wydarzenia i historie. Emma tutaj pierwsze skrzypce gra, Ray. Ray, Raya najbardziej lubiłem, a on tutaj jest teraz obecnie taki trochę na doczepkę, żeby coś powiedzieć, o fajnie Ray, ale tak za bardzo się na nim nie skupiamy, a to ta postać mi się najbardziej podobała i trochę ubolewam, że ona odeszła tak na dużo dalszy plan, nie tylko drugi. Dalej mamy, może zabierzemy się za, za przerywnik, za książki, które osobiście nie są moje. Ja te wszystkie tutaj te książki, które są zamówione, są dla mojego znajomego i one są tylko i wyłącznie przeznaczone dla niego. Ja mam, posiadam na unboxingu jakimś na pewno było wszystkie te książeczki. Jest to Bezkres magii od Brandona Sandersona, czyli taki zbiór e, z różnych uniwersów jego książki, podsumowanie wszystkich jakichś, nie podsumowanie, co ja gadam, tylko jakiś właśnie tutaj mamy z chociażby Układu Sel i innych takich terenu, Taldain. I to są po prostu takie zbiory uzupełnienia tego, co się nie znalazło, nie zmieściło w jakiejś książce, czy też, czy też, też nie zmieściło się, czy też nie... Brakuje mi słowa, uciekło mi wszystko. Czy też po prostu dopowiedzenia pewnych rzeczy, które się nie udały, a już w następnej książce byłoby na to za późno. I to jest fajne takie uzupełnienie. Dobrze, że tutaj nie zrobiono po prostu jakoś na siłę wszystkiego, tylko do jednego zbioru wzięto wszystko i to się fajnie, fajnie, że coś takiego powstało. Lepsze coś takiego niż jakieś niedopowiedzenia. Aczkolwiek Bezkres magii jeszcze się za to nie zabierałem w żaden sposób, gdyż nie miałem okazji i takiej potrzeby. Dalszą książką jest Strach Mędrca, pierwsza i, dru- pierwsza i druga część. Ja jestem w trakcie pierwszej części, aczkolwiek trochę mnie odrzuciło od czytania. A szkoda, bo jest to moim zdaniem jedna z fajniejszych fantasy i jeżeli miałbym komukolwiek polecać, to właśnie Imię Wiatru jak najbardziej można sobie, gdyż Imię Wiatru jest pierwszą częścią tych Kroniki Królobójcy i jest to naprawdę fantastyczna książka z gatunku fantasy. Przecudownie się czy, czyta, fantastycznie napisane dialogi, cała historia, jak i postacie. Naprawdę fenomenalna pozycja, warto, warto, warto.
No i przejdziemy dalej do e, mang. Mam nadzieję, że dla tych, którzy przyszli tu dla mang, nie było to nudne i taki przerywnik nie był jakoś zastraszająco zły. Tylko żeby, nie wiem, może pozbędę się noża, gdyż jest niebezpieczny, nożyczek, bo nie wolno biegać z nożyczkami. I może tej folii bąbelkowej też przy okazji się pozbędę. I zostanie nam tutaj folia bąbelkowa, zawsze warto pobąbelkować. I zostanie nam parę tytułów, tak jak mówiłem, uzupełnienie, więc jest z tego mm, dużo takich tytułów po prostu różniących się, co jest, myślę, że fajnym mm, urozmaiceniem w unboxingu. siedemnasty tom One Punch Mana. Miałem nadzieję, że w szesnastym tomie się wszystko zakończy, jednakże ta, wątek przynajmniej z Garou i ta walka, jaka tam wybrzmiała, jednakże oczywiście cliffhanger i nie mogliśmy do, doświadczyć tego jakby zakończenia tego wątku. Mm, tak się prezentuje zawsze fajnie. Też wyglądają tutaj pod obwolutami, ale jeszcze przejdę do obwoluty, czy tutaj nie jest jakaś specjalna. A właśnie jest, tak się domyślałem. I są to drzwi, za którymi prezentuje nam się Saitama w wannie. Bardzo fajnie, też takie historyjki tutaj bardzo doceniam to, jak tutaj właśnie J P F pracuje przy One Punch Manie, że tak się to ładnie prezentuje i są takie dodateczki. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. No i obwoluty fajnie właśnie, że coś takiego jest w porównaniu właśnie chociażby do Tokyo Ghoula, gdy te, gdzie tego nie ma, czy też inne, inne po prostu serie, niekoniecznie od innych wydawnictw jak J P F. Na przykład Atak Tytanów, który tu mamy, który też w środku po prostu pod obwolutą nic nie ma. Natomiast tutaj się prezentuje One Punch Man i tak to wygląda. Jak mówiłem, bardzo fajne dodateczki. Jeżeli się lubi serię, to naprawdę coś cudownego. No i tak jak powiedziałem, dalej wątek z Garou. Mam nadzieję, że już w tym siedemnastym tomie się skończy. Przynajmniej ten wątek, bo ja wiem, że Garou się dalej pojawia, ale że to, co tutaj się zaczęło, że to jakoś przejdzie do jakiegoś kolejnego etapu lub właśnie się zakończy, gdyż no już któryś tom po prostu ciągniemy to samo i no mogliby już przestać, gdyż już jest to trochę, myślę, że nadużywane. Położymy tutaj One Punch Mana, nie będę tego ubierał, gdyż za dużo czasu zajmie. Zaraz się to przewróci. O to się nie musicie martwić, na pewno się przewróci. siedemnasty tom, a siedemnasty, już dwudziesty siódmy tom Ataku Tytanów. Jeżeli się nie mylę, tak na szybko spojrzę. Um, tak, oczywiście Atak Tytanów tutaj u mnie na półeczce króluje i zajmuje większość połaci półkowych. No tak jak powiedziałem właśnie tutaj, że w tym tutaj też nie ma nic ciekawego pod obwolutami z Tytanów, szkoda, bo to właśnie tak jak powiedziałem właśnie, jak w One Punch Man jest to bardzo fajny dodateczek. I Tytani, Tytani, sobie spoileruję, bo jak nieważne, nie spoilerować sobie ani wam. Tytani, myśl, nie myślałem, tylko wiele osób, jak to wychodziły, czy chaptery jeszcze nie, nie zbierałem tak solidnie mangi lub nie, nie wyprzedzało na anime, to wiele osób narzekało na wydarzenia z mangi. Ja natomiast jestem zachwycony tym, co się z tomu na tom dzieje. Uważam, że tutaj sam autor mangi, jak i cała historia dużo zyskuje po przekroczeniu murów i to naprawdę kawał dobrej historii, cudownie się to czyta, wręcz z zapartym tchem. I jak na początku myślałem, że Atak Tytanów jest bardzo fajny, to myślę, że na tą chwilę obecną jest to jedna z moich ulubionych mang, którą czytam za każdym razem, jak dostanę do rączki, to już chcę się za to zabierać, gdyż naprawdę cudownie się, powtarzam się oczywiście, jak zwykle, czyta. I więcej chyba nie ma co, co mówić, bo tutaj bym musiał się jakiś, do jakichś spoilerów odnosić. Mogę jeszcze powiedzieć, że Eren, no sexy boy. Jak jakiś boy to Eren. Za bojami jakoś nie, nie przesadzę, przepadam za, ze względu na to, że sam jestem bojem, wolę e, dziewczynki, natomiast <laughs> idziemy w złym, złym kierunku, natomiast Eren, kurde, taki chłop się zrobi przystojny, że no jest na czym oko zawiesić, także polecam każdej dziewczynie, czy też chłopakowi, gdyż nie bądźmy tutaj i nie idźmy w tym kierunku po prostu. Piąty tomik Somali i Strażnika Lasu. Tu mogę się odnieść do tego przed jeszcze, że z One Punch Manem, Tokyo Ghoulem, Neverlandem, Atakiem Tytanów jestem na bieżąco z czytaniem i po prostu wszystko tak jak tu jest siedemnasty, to szesnasty przeczytane i tak samo z resztą tych tytułów. Natomiast tutaj w Somalii jestem jedynie po dwóch ty- tom, tomikach. Trzeci i czwarty jakoś tak nie miałem sił, czy też ochoty do końca, czy też okazji, gdyż trochę jestem zabiegany ostatnimi czasy i jakoś nie było okazji, natomiast sobie na pewno niedługo nadrobię. Co mogę powiedzieć o, o Somalii? Trochę ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Przede wszystkim cudownie wyglądająca manga. Przyglądałem się w samotności, a wam przy, przydałoby się też pokazać.
Musicie przyznać, że to wszystko naprawdę ładnie wygląda. Animacja, no, też jest bardzo ładna, natomiast nie, nie, nie dorównuje w żaden sposób tutaj mangusi, która no prześliczna jest, a do tego cudowna relacja ojca, no można tak rodzicielska ojca i córki. Jeszcze jakiś szukam kadrów niespoilerujących, które byłyby naprawdę ładnie wyglądające, chociażby tutaj. I naprawdę takie, jeżeli lubicie jakieś spokojne historie fantasy, to jest, to jest coś dla, dla, dla was i naprawdę przyjemnie, cudownie się to czyta. Polecam każdemu, chociażby jeżeli nie jesteście przekonani co do, czy kupować mangę, to jest animacja, która moim zdaniem trochę gorzej wypada, między innymi przez to, że jakby przekręca wydarzenia z mangi, z kolejność, ale to nie jest jakiś wielki ból. Natomiast no, manga przede wszystkim zyskuje na tym, że wygląda cudownie i jest pierwowzorem. Zazwyczaj jest tak, że pierwowzory się prezentują tutaj lepiej. I to jest już przedostatnia, przedostatni, przedostatnia pozycja. Teraz mamy os- ostatnią pozycję, czyli dwa tomiki Sagi Winlandzkiej. Piąty i szósty tom. Oj, będzie czytanie. Tutaj mogę już z, z ręką na serduszku za, zapowiedzieć, że z tego na pewno ukażą się jakieś rozległe materi- materiały spoilerujące na Facebooku. Już tak było z czwartym tomem, na którym się po prostu zachwycałem Vinland Sagą i tutaj zapraszam, jeżeli jeszcze nie polubiliście fanpage'a, to na link w opisie do Facebooka. Polecam serdecznie, gdyż ja tą, tą mangę kocham po prostu. Wydanie Hanami, no cudowne. W końcu Hanami się podniosło z kolan, udaje jej się wydawać tą mangusię częściej, czy też po prostu udaje im się lepiej wydawać te mangi. Tak się to prezentuje. Coś tak od razu poczułem, jak złapałem w rączki. Piąty i szósty tom różnią się wielkością. Piąty jest sporo grubszy. Jeżeli sobie, mam nadzieję, że sobie jakoś nie zaspoileruję. To jest czterysta dwadzieścia ponad stron, żeby wam tutaj zdać relację z tego. A tutaj trzysta osiemdziesiąt, coś koło, koło tego. I te czterdzieści stron, mimo że by się to nie zdawało jakoś wielkie, dużo to czuć w wadze, jak i od razu biorąc nawet w pojedyncze rączki czuć tą różnicę. I ciężko mi cokolwiek powiedzieć o tym tytule z tego względu, że nie chciałbym wam spoilerować, a te pierwsze cztery tomy zamknęły jakby główny ark i wątek, który przyświecał Thorfinnowi.
Tutaj sama okładeczka piątego tomu może troszeczkę mm, spoilerować, jak mm, pewnie wielu z Was się domyśli, kim jest ten chłopiec. Jeżeli jeszcze nie czytacie mangi, to polecam serdecznie. Lepsza od animacji. Lepsza. W animacji, szczerze powiedziawszy, popsuto, no nie do końca popsuto, ale dużo na inne elementy położono ak- akcent w tym zakończeniu tego arku w ostatnim odcinku i nie do końca to wybrzmiało tak moim zdaniem, jak wybrzmiała manga, czwarty tom. O, o. Cudo, cudo, cudo. Naprawdę cudownie się to, jeszcze raz powiem, jeszcze raz powiem, cudownie czyta i fantastyczna historia o wikingach, która no chyba moją ulubioną obecnie wychodzącą serią. Jeszcze spojrzę, co tam jeszcze wychodzi. Myślę, że chyba tak ulubioną serią i myślę, że też najlepszą wychodzącą obecnie na polskim rynku. I nawet jeżeli widzieliście animację, to nie wiadomo jeszcze, czy będzie drugi sezon, a nawet jeżeli by był, to zachęcam was serdecznie do sięgnięcia po mangę, gdyż jest ona przecudowna. Ja tak <laughs> opowiadam, opowiadam, nawet nie zajrzałem, czy mogę wam cokolwiek pokazać, a mogę wam pokazać chociażby coś takiego. Tak się tutaj ładnie prezentuje i nie wiem, czy od razu się za to zabiorę. Chciałbym bardzo, ale to bardzo się za to zabrać już od teraz. Jednakże no, są inne obowiązki, które <laughs> trzeba by było zrobić, a jak się zabiorę za czterysta ponad stron sagi winlandzkiej, to na pewno nie skończy się tylko po pierwszym tomiku. Na pewno bym sięgnął od razu po szósty, ale też no, taki kawał lektury to chodzi długo, tym bardziej, że tutaj jest praktycznie każdy kadr, na, na którym można zawiesić oko i się po prostu nim zachwycać. Tak się tutaj jeszcze można pokazać szósteczkę. Się wszystko tutaj prezentuje. Nie chcę przeglądać co, tego, co tam się znajduje, bo nie chciałbym samemu sobie spoilerować i też... No i ty, tyle. Zakończmy na tym, nie, nie rozwodźmy się bardziej. Tak się to prezentuje wszystko. Książki ode mnie jeszcze dzisiaj uciekają. Przepraszam za brak światła, ale nie miałem jak, jak kiedy indziej już tego nagrać. A także jeżeli słychać, to jeszcze trochę jestem przeziębiony, także przepraszam za te niedogodności, ale mam nadzieję, że się materiał podobał. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, co tam ostatnio kupiliście, czy też po prostu co czytaliście i czy coś z tego, z tej tutaj gromadki małej, czy też dla innych dużej. I co sądzicie o sadze winlandzkiej? Jestem zachwycony. Jestem po prostu zachwycony i rozpływam się. Czy też o innych tytułach. Naprawdę wszystko tutaj, co, co zbieram i mogę z, serdusz- z ręką na serduszku polecić, jest cudowne i polecam każdemu.
Gdyż zapewne spodobają Wam się właśnie te serie. I myślę, że z mojej strony to wszystko. My się widzimy, czy też słyszymy w innych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!